To są rodzinne wakacje. Jestem taka głodna. Tylko się nie przejadaj. Nonsens.
Mmm, yummy.
Ups, boli mnie brzuszek. Ostrzegałam cię. Przetnij butelkę. Mamy toaletę. Ozdób kryształami górskimi. To wygodna toaleta z motywem z krainy lodu. Biegiem, biegiem! Olaf? To nieodpowiedni czas na jacuzzi. Źle się czuję.
Oh.
Może to z powodu kanapek. Co się ze mną dzieje? LaLiLu, to jest takie dziwne. Nie rozumiem, co się ze mną dzieje. Skóra Elsy zmieniła kolor na zielony. Nawet jej buzia. Pod oczami ma korektor, a jej blond włosy stały się nierówne. Co się dzieje? Co mam robić? Aniu, słyszałaś krzyki? Siostra, musimy to sprawdzić.
Oh.
Ludzie, pomocy! Niech każdy dba o siebie. Czekaj, co? Boją się mnie. Nasza Elza, nie płacz. Jak to się stało? To po prostu się stało. Znajdziemy wyjście i na pewno cię wyleczymy.
Okay.
Halo? Weź wiadro. Dziękuję. Nie ma za co. Rozłóż brzegi. Podłącz rurkę. Douszne słuchawki i głowica stetoskopu. Elza siedzi na tronie, chowając się za książką. Jak się czujesz, siostro? Odejdź, nie patrz na mnie. O nie, wirus postępuje. Sprawy mają się bardzo źle. Rozwiążemy to teraz. Więc moje laboratorium. Wszystko jest na miejscu. Wszystkie przybory. Najpierw posłuchamy. Oddychaj, nie oddychaj. To jasne, jesteś chora. Potrzebujemy czegoś mocniejszego. Witaminowy eliksir jest gotowy. Siostro, chusteczkę. Heroiczny wyczyn. Jestem strasznie przeziębiona. To tylko pogorszyło jej stan. Chodźmy do szpitala. Znajdź tacę. Oddziel łączenie. Zrób mózg. Rozwałkuj kiełbaski.
Jest jak prawdziwy. Kto chciałby takie danie?
Hmm.
Mamy kolejny dzień pracy w szpitalu LaLiLu. Subskrybenci, to znowu Norbert. Przyjechałem odwiedzić babcię. Wyobraźcie sobie, że zostałem lekarzem. Serio. Pomocy, doktorze. Moja siostra źle się czuje. Postronne osoby mają opuścić salę. Zajmij się nią. Przeprowadźmy badanie. Puls? Gdzie on jest? Co? Jesteś zombie. Będziesz musiała nauczyć się żyć od nowa. Spróbuj ciasta z mózgiem. Wygląda dziwnie, ale apetycznie. O, obfita przekąska.
Wow.
Kontynuujmy trening. Chodź tak. Warcz. Re. Elza, jest ze mną lekarz. Co tu się dzieje? Ugnieć glinę samoutwardzalną. Napełnij słoik. Zakorkuj pokrywę. Udekoruj płatkiem śniegu. Wypróbujmy nową metodę leczenia. Kto to jest?
Hmm.
Wynocha z oddziału, oszuście.
Mm-hmm.
Do zobaczenia na antenie za tydzień. Przyszły wyniki badań.
Oh.
Wszystko jest skazane na zagładę. Jestem zombie. Nonsens, to tylko zatrucie. A co z chodzeniem, warczeniem? Zapomnij o tych głupotach. Tylko bierz witaminy. No dobrze.
Well done.
Siniaki zniknęły, a wyprysków jest coraz mniej.
Wow.
Wracam do zdrowia, siostro. Postępuj zgodnie z zaleceniami.
Yay!
Nie obejdzie się bez zdjęcia na pamiątkę.
Okay.
O, papierowy samolocik.
Hi.
Mario, mamy nowy emblemat.
Oh.
Zapakuj burgery. Tyle tutaj fast foodowych smakołyków. Pora na przekąskę. Przyjaciele poszli zjeść coś do McDonald's.
Hmm? Thank you.
Co wybrać? Zapłacę. Oto pieniądze. Tutaj. Smacznego, dziewczęta. Psst, siostro, spójrz.
Huh?
A, to Krzysztof. Nie powinien mnie widzieć w takim stanie.
Oh.
Mam pomysł. Wytnij oczodoły. I gotowe. Prawdziwa piękność.
Hmm.
Poważnie? Przesadziłeś. Cześć, Krzysztofie. A, przestraszyłem się, czy to żart? Nie. Wszystko zepsułam. Nie denerwuj się. Zakochał się. Jestem tego pewien.
Zakrętka. Trochę proszku. Zmontuj nasadkę. Przykryj pojemnik na puder. Puder pomoże wyrównać koloryt skóry. Jestem zielona jak Shrek. Co mogę zrobić? Nienawidzę tej zielonej skóry. Pryszczy też. Och, próbowałam maseczek, płynów, szmatek. Wszystko na próżno. Umyjmy cię roztworem z witamin.
Okay.
Może to zadziała. Wszystko jest tak samo. Mam jeszcze jedną deskę ratunku. Proszę, weź ten puder. W nim cała nadzieja. Nie zakrywa niczego. Nagle pojawiła się magiczna wróżka. Pomogę ci, księżniczko. O co chodzi z tą różdżką? Co wy robicie? Ona po prostu potrzebuje salonu piękności. Odłącz uchwyt. Uszkodzona konewka. Podparcie pod szyję. Zrób siedzenie. Owiń tkaniną. Ale wygodne krzesło. Jest świetne do mycia włosów. Nie ma klientów. Ania i Elza ruszyły do salonu. O, moje stare przyjaciółki. Przekształć ją. Okej, zrobię wszystko na najwyższym poziomie. Zaczniemy od włosów. Siadaj.
Okay.
Pianka na włosy. Tylko spójrz, co za piękność. To jest straszne. Norbercie, co ty zrobiłeś?
Hey.
Potrzebujemy góry kosmetyków. O, Elza, wygląda świetnie. Znowu jestem człowiekiem. Jaka ty jesteś piękna. Tak, dziękuję. Przebierzmy Elzę. Oto strój, przymierz go. Jak wyglądam?
Wow.
Czegoś brakuje. Dodaj koronkę. Spód mieni się dżetami. Takiej Elzie nie można się oprzeć. Dziewczyny, chodźcie ze mną. Elzo, śmiało wybieraj. Może obejdziemy się bez tego.
Hmm?
Twoja sukienka w ogóle nie jest odpowiednia. Wybrałam coś. No dobrze, przebiorę się. Wow, te buty skradły mi serce. Co sądzicie?
Oh, wow.
O, pięknie. Panienko, czy możemy się poznać? Jestem Elza. Bardzo mi miło. Para odeszła razem. A nasza miłość do butów jest wzajemna. To nasza rodzina. Przygotuj kolorowe patyczki. Zbuduj ściany. To potrzebuje uchwytu. Mamy koła. Wrzuć słomę. Mając taczkę, łatwiej przewozić ładunek. Ania i Krzysztof radzą sobie z tym, co mają. Kochanie, słyszałeś? Kogut jest głodny. Musimy nakarmić kurczęta. Cip, cip! Częstujcie się, ptaszki. Krzysztof rzuca siano. Kochanie, chyba się zaczyna. O, czas do szpitala. Zostali rodzicami. Nasze kochane maleństwo. Tak się cieszę, że nasza rodzina się powiększyła. Trzeba je odłożyć. Ona tego nie chce. Dobrze, w takim razie zrobimy gniazdo z siana. Co robić? Wiem, zrobię taczkę. Mam to, czego potrzebuję. Ach, jesteś taki zaradny. Brawo, Krzysztofie. Podziwiaj moją pracę, kochanie.
Wow.
Sianko by było bardziej miękko. Dziecko, podoba ci się? Dziewczynka jest szczęśliwa. I ma tak wygodnie. Ruszajmy. Chcę oprowadzić naszą córkę po okolicy. Zrób kołyskę. Juhu! To spadające liście. Baldachim jest nimi usiany. Łóżeczko wygląda bajecznie. Jack i Elza również zostali rodzicami. Nareszcie nasze maleństwo jest w domu. Połóż się, kochanie. Pora odpocząć. O co chodzi? To najlepsza kołyska. Niesamowite. Liście zawirowały, a duch wiatru przyszedł na ratunek. Nad łóżkiem znalazł się baldachim. Patrz, zasnęła. Myślę, że ukołysał ją wiatr. O, dzięki. Cii, nie budźmy jej. Weź szpatułkę. Mamy łuk, z którego powstanie fotel bujany. Pomaluj na brązowo, by wyglądał jak drewno. Tekturowa tuba? Potrzebujesz połowy. Użyjmy pędzla. I dodaj pętlę. Zegnij drucianą roczkę. Zawieź wiadra po obu stronach. Uchwyt pomoże nieść wodę. Życie na wsi dobrze wpływa na dziecko. Można się dużo bawić i iść przywitać z ptakami. O, maleństwo jest brudne. Co za mała świnka. Ha, musimy ją wykąpać. Przyniosę trochę wody, kochanie. O, to jest bardzo ciężkie. Upadłem. Krzysztofie, jesteś cały? Muszę zrobić to sama. Przypilnuj dziecka.
Tu jest staw. Dokładnie tutaj. Nabiorę trochę wody. Ach, udało się. Muszę się upewnić, że niczego nie wyleję. Wróciłam, kochanie. Napełnijmy wannę. Umyjemy to maleństwo. Gotowe. Dziewczynka jest czysta, a rodzice szczęśliwi. Cześć, LaLiLu. Wołaliście mnie? Czy pożyczysz nam kolczyk? Nie ma problemu. Pokryj lakierem do paznokci. Wysusz pod lampą. Dodajmy smoczek. Przewlecz drut. Mamy stylowy smoczek. Uszczęśliwi malucha. Elza przyniosła dziecko do Olafa. Hej, kolego, zaopiekujesz się naszą córką? Muszę wyjść.
Okay.
Jeśli dziecko zacznie płakać, daję jej ten smoczek. Oczywiście, zaopiekuję się nią. Pa! Co za słodziak! Chcesz usłyszeć bajkę od wujka Olafa? Usiądź wygodnie. Dawno, dawno temu w królestwie Arendelle już śpisz. Ale szybko. Ja też położę się i zdrzemnę. A, smoczek. Teraz łatwiej zasnę. Ha, nikt się nie dowie. Ale sen nie potrwał długo. O co chodzi? A, dziecko się obudziło. Jak ją uspokoić? Migocz, migocz, gwiazdko dziś. Ale dziecko nie przestaje płakać. No tak, potrzebujesz smoczka. Dziecko w końcu ucichło. A ja znowu muszę przeczytać bajkę. Co mamy wybrać? Ozdobny papier. Zrobimy kopertę. Co stało się z wróżką? Napiszmy wiadomość. Włóż do koperty i zasklep woskiem. Podpiszemy ją. Pokoloruj upierzenie ptaka. Gruchu! Skrzydlaty listonosz dostarczy list na czas. Elza bardzo tęskniła za siostrą. O, Aniu, kopelat! Olafie! Jestem tutaj. Napiszmy list do Anki. Jasne, powiesz mi co chcesz, a ja to zapiszę. Zapraszamy do odwiedzin. Nadążasz? Tak. I dodaj podpis. Pozostaje nam to wysłać. Gołębi pocztowy, daj list Ani. Ania i Krzysztof są zajęci w ogrodzie. Oto gołąb. Sio, odejdź! A on ma list. To wiadomość od Elzy. Zaprasza nas. Fajnie, pojedźmy do pałacu. Wyczesz sztuczne futro. Wytnij wzór. Udekoruj brokatową obwódką. Kryształy górskie wyglądają jak lód. To efektowne futro zrobi wrażenie na każdym. Jack chce dać prezent Elzie. Może kołyska z łukiem kwiatowym? Mam lepszy pomysł. Sanie! Ale ona już je ma. No to kota. To nie jest dobry pomysł. Odwrócili się. Co za wspaniałe futro. Jest super, bierzemy je. Nie podglądaj, Elzo.
Patrz! O, jest ciepłe i mięciutkie. To świetny prezent. O, Olafie! Nie tylko ja mam nowy strój. Nie mogłem się oprzeć. <laughs> Ty strojnisiu! Tylko ja mogę błyszczeć w futrze. Przestań! Otwórz opakowanie Kinder Joy. Obrysuj na płótnie. To para wygodnych uchwytów. Owiń koszyk. Wszystkie warzywa tutaj pasują. To praktyczny dodatek. Znowu jest pora żniw. Czas zaorać grunt. A, to było łatwe. Dobra robota, Kristofie. Ja posieję nasiona. Nawilżymy glebę. Co za wspaniała prędkość. Mamy pierwsze zbiory. Spójrz, jak mi poszło. Łuptasie to są zioła, a my potrzebujemy warzyw. To śmieszne. Nie bądź taka. Przyda się każde żniwo. Załadujmy je do wózka. Elza będzie zadowolona z prezentów. Chodźmy odwiedzić moją siostrę. Wow! Zróbmy herbatki. Zanurz w niej paski papieru. Zrobiły się ciemniejsze. Po bokach znajdują się kryształki lodu. Napisz przemowę rycerską. Zrób miecz z piękną rękojeścią. To otrzyma tytuł honorowy. Elza i Jack czekali na gości. O, co tu się dzieje? Kristoff, postanowiłam pasować cię na rycerza. Przyniosę to, czego potrzebuję. Mocą nadaną mi przez koronę nazywam cię rycerzem Arendelle. Oto twój miecz. I peleryna. Wow, to ogromny zaszczyt. Gratulacje, kolego. Aniu, jestem teraz rycerzem. Jestem z ciebie taka dumna. I zaczęli tańczyć. To słodki bukiet. Zmień go w ramę sań. Umieść siedzenie na miejscu. Dodaj wypełnienie. I futro. A także płozy.
Wow.
Okiełznamy tego magicznego jednorożca. Te sanie są takie luksusowe. Pora wracać do domu. Przyjechał woźnica. Zbierzmy prezenty. O, jest tego tak wiele. Wózek nie wytrzymał bagażu. To niedobrze. Spoko, zaraz to naprawię. Przestań, wyczaruję wam wielkie sanie. Gotowe. Pojawiły się luksusowe sanki z jednorożcem.
Wow.
Ale piękność! Jesteś najlepsza, Elzo. Dzięki za wszystko. Mama położyła córkę obok siebie. Bezpiecznej podróży. No to ruszamy. Super! Będziemy czekać, aż znowu przyjedziecie.
Designerski karton zabiera się do akcji. Oto szablon pudełka. To zaskakujące, jak wiele dziecięcych rzeczy potrzebujemy. Umieść wszystkie w pudełku dla niemowląt.
Unbelievable.
Zaraz wracamy z maluchami do domu. Te pudełka dla niemowląt są dla ciebie. Tu znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz na początek. Cóż, zobaczmy, co jest w środku. Co za dziwne czapeczki! Co jeszcze tu jest? Nie rozumiem, po co są te rzeczy. Olafie, to jest dla dzieci. Możesz je przykryć i bawić się z nimi. Zobacz, jakie to słodkie. Będziesz doskonałą opiekunką. Mamy tutaj wzorzysty papier. Musimy tylko wybrać odpowiedni rozmiar ramy. Dodaj trochę złota. Zrób miękką piankolinową podkładkę. Pora na spacer, maleństwo. Cudowne odciski. Podpisz je. Foremki to wspaniały sposób na zachowanie pamięci o ważnej chwili. Spójrz tylko, jakie słodkie są nasze dzieci. Mamy tradycję. Podczas wypisu wykonujemy pamiątkowe odlewy stóp. O, to świetny pomysł. Potrzebuję chwili na przygotowania. Najpierw Emily. Teraz Ida.
Wow.
Zobaczcie, jak doskonałe wyszły. A teraz zdjęcie na pamiątkę. Ania i Elza poszły do domu. A odlewy zajęły miejsce przy kominku. O, te ciepłe wspomnienia. Natemperujmy ołówek. Usuń temperówkę. Pojemnik się przyda. Dzięki za serwetkę, malutka. Włóż je do pudełka. Napełnij małe pudełko pudrem dla niemowląt. Zestaw dla dzieci jest gotowy. Co się stało? Czemu płaczecie? No ej, chyba wiem, w czym problem. Zaraz to naprawimy. Dobrze. Tylko od czego mam zacząć? Trzeba to naprawić. Nie damy rady bez chusteczek. Trochę pudru. A chyba za bardzo wkręciłem się w pracę. No to tyle. Niania Olaf jest najlepszy. To kraina lodu u Kinder Joy. Owiń połówki sznurkiem. Połóż po środku miękki koc. Falbanki są jak płatki.
Zrób nóżki z drutu. Te łóżeczka są dla dziewczynek. Potrzebujemy baldachimu. Kokardy. Słodkich snów, maluchy. Dzieci zaczęły płakać. Nie wiem, jak je uspokoić. Ja też nie mogę. Cicho, cichutko. Mam tu prezent dla Idy i Emily. Niespodzianka! To jest takie niezwykłe. Będzie wam tu dobrze, maluszki. A dziewczynki zasnęły. Teraz każdy może odpocząć. Weź stojak od gąbeczki. Co za cudowne wisiorki. Dodaj zapięcie. <laughs> Ale klekoczą. Ida i Emily pokochają ten model karuzeli. I żyli długo i szczęśliwie. No, czemu nie zasypiacie? Wiecie co? Mam coś dla was. Spójrzcie tylko na te bałwanki. Aha, Olaf zasnął. O, czy to sen? Gdzie są dziewczyny? Olafie, co robisz? Nie, nic takiego. Co za cudowny obraz. Weźmy podstawę. Pomalujmy na biało. Naciągnij koraliki. Dodaj sznurówki. Plastikowy trybik. I kryształy górskie. Tablica manipulacyjna pozwala rozwijać umiejętności motoryczne i zająć niespokojne dzieci. Dawno nie śpiewałam tej piosenki. Emily, dokąd idziesz? Ach, co mamy zrobić, by odwrócić ich uwagę? Elzo, pamiętasz tę fajną zabawkę, którą mogłybyśmy się bawić godzinami? Tata zrobił ją specjalnie dla nas. To działa jak magia. Spójrz, bawią się. Maluchy świetnie się czują, bawiąc interaktywną tablicą.
Woo!
Mamy drewniany patyczek. Żółty będzie bardziej pasował. Zamocuj je. Teraz koraliki. Co za świetna zabawka! Córki Elsy i Anny są zajęte zabawą. O, kuleczki! Jak je zdobyć? Ostrożnie, Emily. Tak, to zadziałało. Ta jest różowa, więc różowy patyczek. A gdzie będzie zielony? Nie, musimy to zrobić jeszcze raz. Dziewczyny wykonały świetną robotę z piramidkami. Wszystko jest na swoim miejscu, więc można odpocząć. Nadal możesz zrobić coś z tą teczką. Sprasuj je razem. Slime jest mięciutki. Pływanie z dmuchanym kołem nie jest straszne. A, z tych prosiaczków nie da się zmyć brudu. Czas na pływanie. Wypełnij wannę. Ja przyniosę koła.
Hey.
Dzieci je uwielbiają. I wydaje się, że udało nam się je umyć. Jesteśmy świetnym zespołem. Jaki śliczny kijek. Połączmy elementy. Dodaj koła. Dodajmy trochę blasku. I buzię. Teraz Emily i Ida nauczą się chodzić.
Mm.
Emily, jesteś taka mądra. Pobawmy się kostkami. Już się zmęczyłaś.
Mm.
No to może książka. Ido, wow, jak ty to robisz? Spójrzcie tylko na nasze dziewczyny. Nauczyły się chodzić.